Piękna historia tego dwudziestosześcioletniego skoczka. Kontuzje, zmagał się z kontuzjami, już tak naprawdę spisywano go na straty, a on wrócił i w tym sezonie spisuje się rewelacyjnie. Trzeci w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Co więcej, świetnie radzi sobie na tym obiekcie. Dzisiaj dwieście trzynaście i pół w serii próbnej, a teraz... A teraz już dwusetny metr minięty i pięknie i daleko i wspaniale Kenneth Gangnes, ale skacze jak natchniony w tym sezonie, tak jakby zupełnie na nowo się odrodził reprezentant Norwegii. Wielkie brawa, będzie miał odjętych wprawdzie ponad dziesięć, dwanaście dokładnie punktów, ale dwieście trzydzieści sześć metrów to w tej chwili druga odległość po dwustu czterdziestu i pół Noriakiego Kasai. Do tego noty za styl dziewiętnaście, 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 osiemnaście i pół. Czekamy na notę od jeszcze jednego sędziego, osiemnaście i pół. No i kto wie, kto wie. Wszystko wskazuje na to, że Kenneth Gangnes będzie przed Johannem Andre Forfangiem.
O tak, wylądował sześć metrów dalej. Wprawdzie ma więcej punktów odjętych za wiatr, ale równie wysokie noty i wydaje mi się, że bardzo podobną notę będą mieli obaj zawodnicy, ale być może minimalnie lepszy będzie Kenneth Gangnes od swojego kolegi z reprezentacji Johanna Andre Forfanga.
dwieście trzydzieści sześć Gangnesa. No i teraz patrzymy, które miejsce. Jest na pierwszym, jest na pierwszym, ale ta przewaga jaka?
Tak, pierwsze.
jeden i trzy dziesiąte punktu.